Rozdział pierwszy. Wynalazek Artura. W sercu bujnego lasu, w cieniu wysokich drzew, leżało Pupilkowo, mała, spokojna wioska, w której każda norka, gniazdo i dziupla tętniły życiem. Było to miejsce pełne radości i śmiechu, a wszyscy jego mieszkańcy znali się od lat. W tej harmonijnej społeczności mieszkał borsuk Artur, znany jako najzdolniejszy wynalazca w całym okolicy. Choć Artur cieszył się sympatią wszystkich, sam uważał się za dziwaka. Jego dni wypełniały eksperymenty, szkice nowych maszyn i długie godziny spędzone w warsztacie, co sprawiało, że rzadko uczestniczył w zabawach i spotkaniach sąsiadów. Pewnie mnie lubią, bo moje wynalazki się przydają, mruknął do siebie pewnego wieczoru, patrząc na gwiazdy z wejścia swojej nory. Ale czy ktoś naprawdę mnie rozumie? Choć mieszkańcy Pupilkowa często podziwiali jego pracę i przychodzili po pomoc, Artur czuł się samotny. Miał wrażenie, że jego dziwaczne pomysły i zamiłowanie do mechaniki oddalają go od reszty wioski. Może to dlatego, że jestem inny, westchnął. Może gdzieś tam istnieje miejsce, gdzie będę naprawdę pasował. I tak w głowie Artura zrodził się pomysł, myśl, która miała odmienić jego życie. Zbuduję dom, który będzie mógł wędrować razem ze mną, oznajmił, wstając z zapałem. Skoro nigdzie nie czuję się na miejscu, znajdę miejsce, które będzie do mnie pasowało. Cały świat będzie moim podwórkiem. Pomysł szybko nabrał kształtów. Artur wyciągnął swoje stare notatki, zgromadził zapasy drewna i metalu i rozpoczął pracę. Jego warsztat wypełniły dźwięki stukania młotka, szelest papieru i odgłosy buchającej pary. Sąsiedzi, zaintrygowani hałasem, zaglądali czasem do jego nory. Co tam budujesz, Arturze? Zapytała raz wiewiórka Łucja, zerkając przez otwarte drzwi. Coś wyjątkowego, odparł tajemniczo borsuk, nie przerywając pracy. Po wielu dniach i nocach wędrówka Artura miała wreszcie zyskać formę. Na polanie przed jego warsztatem stanęła niezwykła konstrukcja. Drewniana chatka na wielkich kołach, z kominem wydychającym delikatną parę. Oto jest! Oznajmił z dumą, odgarniając z czoła kępkę sierści. Dom, który może podążać tam, gdzie ja zechcę.
Chatka miała wszystko, co Arturowi było potrzebne. Małą kuchnię, przytulne łóżko, a przede wszystkim warsztat pełen narzędzi. Kiedy mieszkańcy Pupilkowa zobaczyli wynalazek Artura, nie mogli wyjść z podziwu. To niesamowite, Arturze! Zachwycał się Jerzyk Staś, badając ogromne koła. Ale dlaczego chcesz wyjechać? Borsuk wahał się przez chwilę, patrząc na przyjaciół. Myślę, że wciąż szukam swojego miejsca, powiedział w końcu. Tu jest pięknie, ale czasem czuję, że nie do końca pasuje. Może gdzieś tam znajdę miejsce, które będzie naprawdę moje. Zwierzęta milczały przez chwilę, aż w końcu pszczółka Basia przyniosła mu słoik miodu na drogę. Będziemy za tobą tęsknić, powiedziała cicho. Ja za wami też, odparł Artur z uśmiechem. Ale obiecuję, że wrócę, kiedy znajdę odpowiedź. I tak nadszedł dzień wyjazdu. Zwierzęta zebrały się na skraju wioski, by pożegnać borsuka i jego niezwykły wynalazek. Artur pomachał im na pożegnanie i ruszył w drogę, a wędrujący dom zaczął swą wielką przygodę. Rozdział drugi. Pomoc w drodze. Wędrujący dom Artura toczył się powoli przez las, skrzypiąc delikatnie kołami po miękkiej ziemi. Para unosiła się z komina, a borsuk siedział na werandzie z mapą w łapach, wpatrując się w otaczającą go zieleń. Ach, wolność! Westchnął zadowolony, rozkładając ramiona. Las jest tak ogromny, a ja mogę zobaczyć każdy jego zakątek. Jednak las był nie tylko pełen piękna, lecz także wyzwań i niespodzianek. Artur miał się o tym przekonać już pierwszego dnia podróży. Wieczorem, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, borsuk zatrzymał swój dom nad brzegiem małego strumyka. Był to idealny czas, by napić się herbaty i odpocząć po długiej wędrówce. Jednak zanim zdążył wyjąć czajnik, usłyszał cichy szelest w zaroślach. Kto tam? Zapytał, odwracając się. Z krzaków wyłoniły się trzy małe myszki. Były zmoczone, zmęczone i wyglądały na wystraszone. Najstarsza z nich, mama myszka, ukłoniła się lekko. Wybacz nam, że przeszkadzamy, powiedziała drżącym głosem. Straciliśmy nasz dom w powodzi. Czy moglibyśmy na chwilę schronić się u ciebie? Od kilku dni krążymy w poszukiwaniu ciepłego kąta. Artur spojrzał na ich biedne, zziębnięte ciała i od razu poczuł, że musi pomóc. Oczywiście, odpowiedział szybko. Wejdźcie do środka, ogrzejcie się przy piecyku.
Myszki wdrapały się po małych schodkach i z zachwytem spojrzały na przytulne wnętrze wędrującego domu. Artur podał im ciepłe koce i gorącą herbatę. Dziękujemy za twoje dobre serce, Arturze, powiedziała mama myszka, siadając z dziećmi przy stole. Następnego ranka, gdy myszki odpoczywały, Borsuk postanowił im pomóc. Wykorzystując narzędzia i materiały ze swojego warsztatu, odbudował dla nich norkę na bezpiecznym wzgórzu, z dala od strumienia. Teraz będziecie tu bezpieczne, oznajmił z uśmiechem, gdy kończył ostatnie poprawki. Myszki były zachwycone i bardzo wdzięczne. Nigdy tego nie zapomnimy, Arturze, powiedziała mama myszka. Zawsze będziesz u nas mile widziany. Kilka dni później Artur dotarł na wielką polanę, gdzie wysokie trawy kołysały się na wietrze. Zatrzymał swój dom, by podziwiać widok, ale nagle usłyszał ciche wołanie o pomoc. Halo? Kto tam? Zawołał, spoglądając wokół. Z trawy wyłonił się Jerzyk Marek. Był zdezorientowany i przestraszony. Nie mogę przejść przez tę polanę, powiedział, patrząc na Artura. Jest tu tak wielu drapieżników, a ja jestem zbyt mały i powolny, by przejść bezpiecznie na drugą stronę. Artur podrapał się po brodzie, zastanawiając się, co zrobić. Wskakuj do mojego domu, zaproponował w końcu. Razem przejdziemy na drugą stronę. Jerzyk nie mógł uwierzyć w swoje szczęście. Wspiął się do wędrującego domu, a Artur ostrożnie ruszył przez polanę. Koła domu toczyły się cicho, a widok dużego pojazdu odstraszył potencjalne zagrożenia. Kiedy dotarli na drugi brzeg, Jerzyk był pełen wdzięczności. Dziękuję, Arturze, powiedział, zeskakując na ziemię. Gdyby nie ty, nigdy bym tego nie dokonał. Wieczorem tego samego dnia nad lasem zawisły ciemne chmury. Artur zauważył, że zbliża się burza, więc postanowił zatrzymać się na noc pod wielkim dębem. Jednak zanim zdążył zamknąć okiennicę, usłyszał głośne uhu! Panie Arturze! Zawołała sowa Klara, lecąc w jego stronę. Burza zniszczyła nasze gniazdo! Co mamy teraz zrobić? Artur spojrzał na dąb, gdzie resztki gniazda wisiały smętnie na jednej z gałęzi.
Nie martwcie się, pomogę wam, powiedział stanowczo. Za pomocą desek i narzędzi z warsztatu Artur zbudował solidne gniazdo, które zamontował na wytrzymałej gałęzi dębu. Burza szalała wokół nich, ale Klara i jej rodzina mogli schronić się w nowym, bezpiecznym domu. Jesteś naszym bohaterem, Arturze, powiedziała Klara, gdy burza w końcu ucichła. Każde miejsce, które odwiedzał i każde zwierzę, któremu pomagał, sprawiało, że Artur czuł się coraz bardziej spełniony. Jednak wciąż miał wrażenie, że musi iść dalej, by znaleźć odpowiedź. To jeszcze nie moje miejsce, mówił sobie, ruszając w dalszą podróż. Zwierzaki, którym pomógł, patrzyły za nim z nadzieją i wdzięcznością, wiedząc, że wędrujący dom przynosi dobro wszędzie, gdzie się pojawi. Rozdział trzeci. Prawdziwy dom. Po wielu dniach podróży Artur w końcu dotarł na wzgórze, które wydawało się idealnym miejscem na odpoczynek. Było to niezwykłe miejsce, porośnięte kwiatami, z widokiem na falujące łąki, błękitną rzekę i ciemnozielony las. Słońce świeciło tu łagodnie, a wiatr niósł delikatny zapach dzikiej lawendy. To jest to, powiedział do siebie Artur, zatrzymując dom na szczycie. Idealne miejsce, by zacząć nowe życie. Rozłożył leżak na werandzie i przez chwilę wsłuchiwał się w ciszę. Była tak głęboka i spokojna, że wydawała się niemal nierealna. Ale im dłużej Artur tam siedział, tym bardziej czuł, że czegoś mu brakuje. Dni mijały, a wzgórze wciąż pozostawało piękne. Artur miał wszystko, czego potrzebował. Jedzenie, narzędzia i nieskończoną przestrzeń do tworzenia nowych wynalazków. Jednak jego serce coraz częściej wypełniała pustka. Mam wszystko, ale dlaczego czuję się taki samotny? Pytał sam siebie. Myśli Artura wracały do mieszkańców Pupilkowa, do myszek, jeżyka i sowy Klary. Przypomniał sobie ich śmiech, ich wdzięczność i radość, którą czuł, gdy mógł im pomóc. To miejsce jest piękne, westchnął, patrząc na horyzont. Ale to nie jest dom. Pewnego popołudnia, gdy Artur siedział w cieniu drzewa, usłyszał coś, co przerwało jego myśli, śmiech i gwar dochodzący z doliny. Wstał i spojrzał w dół. To, co zobaczył, niemal odebrało mu mowę. Pod górę wspinała się cała grupa jego przyjaciół. Myszki, Jerzyk Marek, sowa Klara i wielu innych mieszkańców lasu, którzy zebrali się, by odnaleźć borsuka.
Nieśli ze sobą prezenty, słoiki miodu, bukiety kwiatów i kosze pełne smakołyków. Co, co wy tu robicie? Zapytał zdumiony Artur, gdy zwierzęta dotarły na szczyt. Nie mogliśmy pozwolić, żebyś był sam, powiedziała mama myszka, kładąc łapkę na jego ramieniu. Jesteś częścią naszej rodziny, Arturze, dodała Klara, uśmiechając się ciepło. A rodzina trzyma się razem. Artur poczuł, jak coś ściska go w gardle. Ale ja zawsze myślałem, że jestem tylko dziwakiem, którego trudno zrozumieć, zaczął niepewnie. Może czasem trudno cię zrozumieć, przerwał mu Marek. Ale to właśnie sprawia, że jesteś wyjątkowy. Nie chodzi o to, żeby być idealnym. Chodzi o to, żeby być sobą. Artur zrozumiał, że całe życie szukał domu w niewłaściwy sposób. Myślał, że znajdzie go w pięknym miejscu, w samotności i w doskonałym spokoju. Tymczasem domem zawsze były zwierzęta, które go otaczały, przyjmowały takim, jakim był i dzieliły z nim radości i smutki. Dom to nie miejsce, powiedział cicho, patrząc na przyjaciół. Dom to wy. Więc wracaj z nami do Pupilkowa, zaproponowała Basia, podając mu słoik miodu. Artur spojrzał na swój wędrujący dom i uśmiechnął się. Wrócę, powiedział, ale nie będę jedynym, który wędruje. Mój dom może służyć wszystkim, może stać się miejscem, gdzie wszyscy z Pupilkowa będą mogli się spotykać i razem tworzyć coś pięknego. Razem z przyjaciółmi Artur wrócił do miasteczka. Wędrujący dom stanął na centralnej polanie i szybko stał się sercem społeczności. Zwierzęta przychodziły tam, by dzielić się opowieściami, planować wspólne wyprawy i wzajemnie sobie pomagać. Artur czuł się szczęśliwszy niż kiedykolwiek wcześniej. Zrozumiał, że nie musi pasować idealnie, by być akceptowanym. Jego wynalazki były podziwiane, ale to jego serce i chęć niesienia pomocy sprawiły, że stał się niezastąpioną częścią Pupilkowa. Borsuk zrozumiał, że dom to nie budynek ani miejsce. Dom to miłość, przyjaźń i więzi, które dzielimy z innymi. Kiedy noc zapadła nad Pupilkowem, a wędrujący dom wypełnił się śmiechem i światełkami lampionów, Artur usiadł w swoim ulubionym fotelu i spojrzał na swoich przyjaciół. Tak, pomyślał, właśnie tutaj jest mój dom.